Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich z tej strony Minekusim w ciele Crazy Brajanera. I tak, to jest drugi już odcinek z naszej serii Gildii. <laughs> Dobra, ten dalej wysadza, detonuje. Drugi odcinek i w tym odcinku ustawiłem sobie już sethoma i gdzieś tutaj będziemy robili ym, gildię.
No.
F, F-homa po prostu.
Pokażemy, chodź pokażmy i y, co znaleźliśmy.
Dziękuję.
Co ciekawego znaleźliśmy.
Ta, ogólnie, ogólnie o drugiej w nocy robimy najazd na tych
A
Nie chciałam.
koksów.
zapewne, zapewne to nagramy, stuprocentowo, nie ma opcji, że nie.
Tak, sto procent, nie ma opcji, że tego nie nagram.
To ma nagrać.
I, i tak, czekajcie, chodźcie tutaj, znajdziemy gdzieś takie miejsce, gdzie można wybudować ten zamek, nie?
Ej, ja właśnie patrzę z góry. Ej, ja wiem gdzie... Wiem, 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 wiem.
Dobra, tu, tu, tu chodźcie, tu chodźcie.
Ej.
Ej, Usim.
Ja chcę strzały.
Usim.
No,
Co?
Usim.
nie ma.
Usim. A nie chciałbyś tamtego zamku, co znaleźć?
Była kość.
Dasz mi?
Tutaj może zbudujemy, co? Albo na biomie...
A nie chciałbyś tamtego zamku, co...
A... Albo na biomie zimowym.
Mogę tam... My możemy tamten zamek przejąć przecież. Zajebaliśmy tego gościa, a to był lider tej gildii. Sprawdziłem przed chwilą.
No ta, ale... Ale po co przejmować im tą gildię?
Zamek. Sorry, jeszcze raz muszę wysadzić.
No.
A ja mam, a ja mam siekierkę diamentową. I mogę, i mogę, mogę drewno przecież.
O, ogólnie przepraszam was za spadki F P S-ów, bo z dwudziestu spada mi, no właśnie, na osiem. Ja wam...
Zostaw tego creepera, ja go zjadę.
Creepery, creepery trzeba ten zbierać, żeby mieć ten. O.
Pilko mi zabił kolegę, będę samotna.
I, i ziazia nami chodzi. Czekajcie, chodźcie tam.
No. Bo mi się nudzi. Nie wiem, co mam robić. Nie wiem.
Puści, leci strzała w łeb!
Nie! Podednę.
A prosiłem cię, ustaw sobie set homa tutaj.
No, ustawi ustawiłem set homa, mam.
Chwilę ustaw... Bo już bym cię zajebał.
Ej, dobra, chodźcie, macie łopaty, będziemy tutaj... Ej, teren równamy.
A ja mam drewno.
Ej,
Gościu!
Ja się do ciebie nie odzywam.
Ale to nie ona, tam jest gościu z Jaksek tu.
ej, cho...
Ja lognąłem. Radzę lognąć, tam jest gościu. Tam jest gościu z Jaksek tu. Tam jest gościu z Jaksek tu, od razu mówię.
Dobra.
O to uciekajcie.
Zapraszamy na spawn.
Nie, nie na spawn.
Już się boję. Dobra.
Chodźcie do mnie.
A gdzie ty jesteś? Ja jestem w tym lesie.
Ja, ja, log... ja musiałem lognąć, bo on biegł prosto na mnie, sorry.
A ja jestem...
O to to spoko, spoko.
A ja
Czyli...
Ja, ja
jestem w lesie.
To ju...
zaraz...
To T, T P A do mnie.
Nie.
Ciśnijcie.
No, i mnie na razie nie ma na serwie, ja wyszedłem z serwa, bo by mnie zabił gościu.
Spoko.
Ja sobie biegam teraz na innym serwie, gdzie mam Diaks E Q Pro Gildię i żeby...
Ej, what the fuck? Tutaj jest jakieś bajorko z wodą. Ej, ej, ja coś tu odkryłam.
Gdzie?
No tutaj jest jakieś bajorko z wodą i tutaj, tutaj jest, tutaj,
A, a, cisza teraz.
To przyjmij, przyjmij.
Cisza. Cisza.
co?
Nikt czy nie dead?
Oła, oła, ja spadam na dół, pomocy. Nie, nikt mnie nie zabił. A ja spadam na dół, tu jest jakieś spadnięcie na dół. Jakaś pułapka. No takie, takie spadnięcie takie.
Dobra, ja jestem z powrotem na serwie.
Ja się boję tu. No to chodź do tego lasku, tego lasku, co tutaj jest ten śnieg. Chodź tu.
Kusin, przyjmij!
Dobra.
Ja się muszę... Widzę czyjś nick, widzę czyjś nick.
To jest mój raczej nick.
Szybko, bo mnie biegnie zabić!
Widzisz mnie? Bo ja cię nie widzę.
Szybko, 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 szybko!
No T P accept, T P accept jest.
Ej,
O, tutaj jesteś.
Odrzucone.
Tutaj jesteś.
Ta, ej, postaw ktoś crafting.
jesteś?
Chodź tu, chodź, chodź zobacz, chodź zobacz tu.
Ej, yy, Iza, nie chcę cię, ale...
Mm.
Szybko!
Patrzaj, patrzaj.
Jest.
I patrz, co tutaj na dole jest. No widzisz, ja też się zdziwiłam, ja też się zdziwiłam. I patrz tu na dół, patrz tu na dół, ta, tam na dół można zejść.
No tu masz książkę.
To jest tu jakiejś gildii.
I to tam na dół tak leci. I to jest takie głębokie, bo ja tam wpadłam. I prawie się utopiłam.
Głęboki.
Ej, no Kusin, szybko! Bo to jakiś facet jest przebrany za ziemię i chce mnie zabić.
Tak.
No przecież cię tepłem.
Nie!
Przebrany za ziemię.
No na serio, on ma, jest cały jak, jak i tylko ma głowę taką zieloną.
O lol.
Gra człowiek! Ja go znam, ja wiem, kto to jest, ja z nim nagrywałem y, te y, S G K, ale...
Grałem miał
Jestem. Znowu nie mam mieczyka.
Ja mam mieczyk, to ci dam.
Jeszcze twój film się wysyła, nie?
Znowu?
No.
Ania, ale to nie zabiła cię po pierwsze Iza, tylko gościu, bo ja widziałem, jak nas goni.
A ja cię zabiłam?
Zaraz mi włączasz bajkę.
Ty.
Nie, bo ja będę grał.
Ja nawet nie wiedziałam, że kogoś zabiłam.
Zaraz włączam bajkę. No, nie dyskutuj ze mną.
Ty kogo nie zabiłaś.
Aha.
No.
Bo Ania myślała, że ją zabiłaś.
Tak?
Ja myślę, że to ty mnie zabiłeś.
A, spoko, nie, to był Loter dwanaście. Yy, gościa niecierpliwy ma konta na serwie.
O!
A gdzie my idziemy?
Ja idę potem.
Nie wiem, ja, ja gdzieś zapierdalam, tam biega ten gościu i nas zajebie.
Spoko.
Ja tutaj wolę nie być. Bo mi szkoda mojego E Q.
Aha. Ale ja też mam...
Biegną tu, biegną tu!
Ja też mam diaksową tą zbrojkę, tylko nie mam zbroi.
Biegn biegną tu, ja, ja uciekam, ja uciekam, biegną tu. Dwaj diaksowi, uciekaj!
Właśnie.
Ja?
I zachodź.
Idę.
I za...
Cicho.
Przeżyłem, przeżyłem. Ja żyję, rozumiesz?
Biją mnie, biją mnie, biją mnie. Tepłem się perłą.
A ja nie wiem, co ja mam teraz robić. A co ja mam teraz zrobić? Ja jestem tu sama.
Iza, ty tam żyjesz, tak?
Tak żyję. Jestem u góry i się patrzę na dół i nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja uciekam.
I się boję, bo jestem sama.
Slime bale! Dobra, możesz się, możesz się do mnie tepnąć, Iza.
Mam się tepnąć?
Ej, Kusim, przyjmij, Kusim!
Przyjąłem, przyjąłem.
Tak.
Nie, nie przyjąłeś.
Oła. Przyjąłem. O, to ty mu to się, musiałeś się ruszać. No jest.
Mm.
Jesteś
Uuu.
Oła!
ukryci.
Dobra, zabili mnie.
A my jesteśmy ukryci w kamionie.
Aha, o fest. Ej, sorry, ale mam takie, miałam takiego laga, że mi wyłączyło Minecrafta.
A ja mam teraz laga.
Shiftuj tu.
Yy, dobra, to kończymy ten już drugi odcinek.
Będzie na S tak?
Ej, widzę gościa tego, co mówiłaś, że ten, że ma cały dirt. Dobra, ja kończę ten odcinek.
Dobrze.
Komentujcie, subskrybujcie, piszcie w komentarzach.
A gdzie on uciekł? Gdzie ty uciekłeś?
Jeżeli chcecie, żeby więcej było tych odcinków z tej serii, to piszcie w komentarzach, że chcecie. Dajcie łapki, wtedy będę widział, że po prostu tego chcecie. No i komentujcie, subskrybujcie, cześć.